Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na stronie matzadanie.pl. Zapraszam.
Zadanie czwarte. Dany jest niezerowy wektor u. Narysuj wektor. Podpunkt A minus 2 razy wektor u, podpunkt B 1 druga wektora u, podpunkt C minus 3 czwarte wektora u i podpunkt D 5 trzecich wektora u. No dobrze, przejdźmy do podpunktu A. Mamy narysować wektor minus 2 razy wektor u. Czyli najpierw rysuję sobie wektor u, następnie tworzę wektor do niego przeciwny, czyli wektor minus u. Zatem będzie to wektor o tym samym kierunku, tej samej długości, ale przeciwnym zwrocie. No i teraz tworzę wektor minus 2 razy u, czyli inaczej mówiąc 2 razy minus u. Czyli kładę dwa wektory minus u w taki sposób, że kładę wektor minus u, następnie dokładam drugi wektor minus u i wówczas otrzymuję wektor minus 2u. Podpunkt B mamy narysować wektor 1 druga u, czyli mamy wektor u, następnie tworzę wektor 1 druga wektora u, czyli to będzie połowa naszego wektora. Nasz wektor był długi na 4 kratki, więc połowa to będzie 2 kratki, ten sam zwrot, ten sam kierunek, ale połowa długości. No i mamy wektor 1 druga u. Podpunkt C minus 3 czwarte wektora u. No i tutaj podobnie jak w podpunkcie A, najpierw stworzymy sobie wektor minus u, czyli mamy wektor u, tworzymy wektor minus u, czyli jest to wektor o tym samym kierunku, tej samej długości, ale przeciwnym zwrocie. Następnie bierzemy jego 3 czwarte. Czyli jak mamy minus u o długości 4 kratek, no to 3 czwarte to będzie wektor o długości 3 kratek, czyli w tym przypadku wektor minus 3 czwarte u będzie miał taką długość. No i podpunkt D. Mamy narysować wektor 5 trzecich u. Tym razem rysuję wektor u o długości 3 kratek. No i następnie mam narysować wektor 5 trzecich u, czyli mam 3 kratki to jest wektor u i jeszcze 2 trzecie, co daje razem 5 trzecich wektora u.
Jeśli pomogłem, wyraź swoją opinię w komentarzach, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.